Jak trwoga, to do psychologa.
W tamtym sezonie była taka sytuacja, <clears throat> że jeden z klubów, który w bardzo drastycznych warunkach się pożegnał z Ekstraklasą, na dwie kolejki przed odezwał się do mnie z prośbą, żeby jeszcze właśnie drużynę podnieść, żeby drużynę wesprzeć przed ostatnimi dwoma meczami. Ostatecznie nie doszło do takiej współpracy, ponieważ rzadko kiedy godzę się na <clears throat> rolę strażaka.
Lada kolejka, gdy sezon wejdzie w decydującą fazę, takich próśb może być więcej, bo stres i zmęczenie mentalne zaczną dawać o sobie znać.
Każdy mecz to napięcie i bardzo często te rzeczy się w sobie kumulują, a zawodnicy, jeśli nie mają sposobów szybkiego pozbycia się tego stresu, to niestety gromadzą go i w efekcie bardzo często występują kontuzje, przeciążenia, ale również zmęczenie, które jest również wrogiem zawodnika na boisku.
W klubach zachodnich obecność w sztabie psychologów i trenerów przygotowania mentalnego jest normą. W Polsce wprawdzie to już nie nowinka, ale do standardów zachodnich nam daleko. Choć w takich klubach jak Zagłębie Lubin i Wisła Płock podchodzą do tej dziedziny bardzo poważnie.
Bardziej jestem za procesem i bardziej jestem za tym, żeby regularnie pracować. <clears throat> My tutaj z chłopakami w Wiśle Płock pracujemy, mamy około 30-40 sesji indywidualnych miesięcznie.
Nie ma trenerów, którzy by mieliby na to wszystko czas. Mogę powiedzieć, że taka praca, którą wykonuję, dzieli się oczywiście na pracę praktyka, gdzie jadę do klubu i wykonuję pracę z zawodnikami, ale również praca, gdzie zdobywam tą wiedzę i to są właśnie te kursokonferencje, szkolenia, na których staram się wynajdywać współczesne trendy, współczesne środki do tego, żeby zespół funkcjonował jak najlepiej. I wydaje mi się, że to jest ta przewaga, gdzie pierwszy trener ma możliwość wtedy skupienia się na innych rzeczach.
Ten argument podziela jednak tylko część trenerów. Znaczna grupa woli najpierw sama robić za kozetkę. Dla przykładu ostatnim trenerem w ekipie lidera z Gdańska, który regularnie korzystał z pomocy psychologa, był Tomasz Kafarski, a Michał Probierz, gdziekolwiek pracował, do psychologów miał raczej chłodny stosunek.
Na pewno rozmawiam z wieloma ludźmi, bo nie neguję tych ludzi, ale na pewno nie pozwoliłbym, żeby dopuścić do zespołu za blisko.
Co na to specjaliści? Czy mocny od psychologicznej strony trener wystarcza drużynie?
Pracujemy też nad czymś, nad czym uważam, że pierwszy trener <clears throat> albo nie jest w stanie, albo będzie mu bardzo ciężko, a mianowicie utrzymaniem zawodnika, który siedzi 8-10 spotkań na ławce albo jest poza osiemnastką <clears throat> i nagle sytuacja w drużynie poprzez kontuzję, kartki, formę podstawowych zawodników do tej pory powoduje, że trzeba po tego zawodnika sięgnąć.
Psycholodzy posiadają wiedzę specjalistyczną, która pomaga w szybki, weryfikowalny sposób pomóc zawodnikowi. Natomiast często, kiedy korzystamy z pomocy Osób, które nie mają takich kompetencji, no, narażamy się na to, że te sposoby nie muszą być wcale skuteczne, mogą po prostu oddziaływać na zasadzie placebo krótkoterminowo.
Zawodnik nigdy nie otworzy się przed trenerem, tak jak przed psychologiem sportu czy trenerem mentalnym.
Ja miałem takich sesji bardzo wiele. Wydaje mi się, że w jakiś mi sposób pomogły i mam trochę dystans do tego, co jest na boisku, czy jest dobra dyspozycja, czy jest słaba dyspozycja, to staram się reagować w ten sam sposób.
Przykład Radosława Majewskiego pokazuje, że taka współpraca ma sens przy pewnej regularności. Z kolei relacje na linii trener-psycholog będą zdrowe i przyniosą efekt drużynie pod następującymi warunkami.
Często mówimy już o dwóch drużynach, drużynie piłkarzy, ale też drużynie, którą stanowi sztab. I tutaj musi być pełna współpraca, pełne zaufanie i pełne zrozumienie.
Ja przeszkoliłem ponad 350 piłkarzy indywidualnie, więc same liczby mówią za siebie. Mamy tutaj taką zasadę z trenerem Kaczmarkiem wypracowaną, <clears throat> że na początku tygodnia wysyłam SMS-a do chłopaków, kiedy będę, i oni się zgłaszają.
W tamtym sezonie mieliśmy trenera mentalnego, który przyjechał do nas i robił takie grupowe spotkania, w tym sezonie również. Uważam, że to jest bardzo indywidualna sprawa. Wszystko zależy od zawodnika, czy potrzebuje taką osobę, czy nie.
Otwartość jest, świadomość jest, nie jest już to traktowane jako szamaństwo.
Bez wątpienia o pojęciu trening mentalny słychać coraz więcej dobrego. Zdobywa na popularności i nie jest traktowany już tylko jako moda i widzimisię, choć czasami i te stare, dobrze znane metody bywają skuteczne.
I trener krzyczał i czasami jak rzeczywiście już nic nie pomagało, to trzeba było gdzieś tam się w drużynie razem zebrać i poszukać tego wyjścia z trudnej sytuacji. Myślę, że jedno i drugie czasami pomaga, ale to zależy od sytuacji.